W Muzeum Regionalnym w Łukowie odbyło się otwarcie wystawy prac dzieci i młodzieży, które brały udział w zajęciach prowadzonych przez Krzysztofa Osaka. Zajęcia odbywały się w ramach stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Tematem przewodnim była przyroda Polski w twórczości ludowej.
Dwa razy w tygodniu odbywały się zajęcia. No, na początku to było bezpieczeństwo. To najważniejsze, prawda? Zachowanie się, bo to są ostre narzędzia. No i po, przy, pierwsze to było zapoznanie się z twórczością ludową, że tutaj nasz region się wyróżnia polichromią, czyli rzeźba malowana. No i początki twórczości takiej ludowej, a dopiero później rzeźbienie. Taka grupa, można powiedzieć, mocna, co na stała przychodziła, to właśnie tutaj są ich prace dzisiaj tu właśnie na wystawie.
Praca była długa nad tymi rzeźbami. Tych rzeźb no trochę było. Z, ym, jak dla dziewczynki jest to trudne. E, Zamierzam robić w przyszłości więcej rzeźb, bo podoba mi się to i chciałabym dalej chodzić na te zajęcia.
Na początku to sam robiłem w domu, z tego co mogłem. A i później mówiłem o tym, że żeby się gdzieś zapisać.
Po prostu on kiedyś, jak jechaliśmy jakąś tam trasą, zobaczył pana, który wystawiał swoje rzeźby. No i zatrzymaliśmy się, oglądał. Bardzo mi się to spodobało. No i chciał bardzo. No i właśnie w internecie wyszukałam właśnie tutaj, że jest takie, że takie są warsztaty. I po prostu tu przyjechaliśmy, zgłosiliśmy się, no i przyjeżdżał tutaj, uczył się. Tylko troszkę daleko mamy, co prawda, ale bardzo był zadowolony. W dzisiejszych czasach to jest no, takie cenne, można powiedzieć, że jest jakieś zainteresowanie, prawda? Czymś innym niż komputer na przykład.
Jestem bardzo zadowolony. Zresztą to widać, dwie prace bardzo piękne. Tata jest dumny, łza się wokół kręci. Jeżeli jeszcze będą takie zajęcia cyklicznie, to jak najbardziej wyślę swoje dziecko i bardzo polecam innym rodzicom, żeby tutaj też przysłali swoje dzieci.
Zajęcia rzeźbiarskie, na których byliśmy w ramach wyjścia do muzeum, bardzo podobały się dzieciom. Efektem tego wszystkiego był udział dwój, dwójki dzieci z Parasola, jednocześnie ze szkoły numer pięć, które uczęszczały na zajęcia, warsztaty prowadzone przez pana Piotra i pana Krzysztofa. I dzisiaj mają swoje rzeźby właśnie na tej wystawie. Bardzo fajnie, dziękuję.
W sumie to wszystko nam się podoba. Nie ma nic takiego, na co można narzekać. No, wszystko dobrze.
Bo mi się podobało bardzo, bardzo fajnie i można się wiele z tego nauczyć. Na początku trzeba było trochę załapać, potem szło dobrze.
To jest świetny sposób na spędzenie czasu dzieci, które trudno jest oderwać od komputera. Może trochę niebezpieczne, ale pod czujnym okiem dorosłego człowieka jest okej.
Rozwija też wyobraźnię, rozwija ich myślenie takie twórcze, więc jestem bardzo wdzięczna Krzyśkowi za to, że wziął moje dzieci pod, pod swoje skrzydła, pokazał im, jak, jak to jest rzeźbić, stworzyć coś z kawałka drewna i powstały naprawdę bardzo fajne rzeczy i dzieci chcą robić to dalej.
Dużo chętnych jest, dalej chcą rzeźbić, także będziemy dalej prowadzić warsztaty.
Podczas otwarcia wystawy wszyscy młodzi artyści otrzymali dyplomy i prezenty.